Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, Mhurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.
Dzień dobry. Mecz 16. kolejki rozgrywek trzeciej ligi grupy czwartej. Mecz pomiędzy Podhale Nowy Targ a Unia Tarnów. Witam Państwa na pomeczowej konferencji. Są z nami trenerzy obydwu drużyn. Trener drużyny Unii, pan Paweł Węgrzyn. Dzień dobry, panie trenerze. I trener gospodarzy drużyny Podhala, pan Tomasz Kuźma. Dzień dobry, panie trenerze. Poprosimy komentarz od trenera. Zaczniemy drużyny gości.
Oczywiście gratuluję dzisiaj zespołowi Podhala, bo pokazała dzisiaj siłę, klasę i myślę, że trener może być zadowolony na pewno z postawy swoich zawodników. Ja natomiast muszę powiedzieć, że od ósmej kolejki meczu w Połańcu nie zagraliśmy takiego meczu jak dzisiaj, gdzieś cały czas był kontakt, presja na wynik. Myślałem, że te demony z początku rundy mamy za sobą, że jesteśmy w dużo lepszej formie motorycznej, że jesteśmy w stanie pokazać większą intensywność i tak było faktycznie z kolejki na kolejkę. Dźwigaliśmy się bardzo mocno i na pewno dzisiaj liczyliśmy na więcej. Mocno przygotowywaliśmy się tutaj pod Podhale, wiedzieliśmy, że mają swoje problemy kadrowe. I natomiast myślę, że trochę kusiliśmy los. Za mało wywiązywaliśmy się z założeń, które mieliśmy przed meczem i za mało wykorzystywaliśmy przestrzeni, bo taki był plan, żeby kierować piłki w drugą bazę po skupieniu gdzieś na swojej połowie siedmiu ludzi razem z wahadłami drużyny przeciwnej. Natomiast gdy ta druga baza byłaby zamknięta, to zdecydowanie wykorzystywać przestrzeń za linią obrony przeciwnika. Natomiast to nie funkcjonowało u nas. Będziemy analizować dlaczego. Oczywiście jakość przeciwnika na pewno tutaj miała i odgrywała swoją rolę. Oczywiście wiem, że zamiar tych długich piłek i ta bezpośrednia gra za naszą linią obrony były zamierzone i Podhale to robiło bardzo dobrze, natomiast my za łatwo dostawaliśmy te piłki. Zdecydowanie w wielu sytuacjach powinniśmy piłkę z góry skierować, zebrać drugą. Tutaj wszystko dzisiaj lądowało za naszymi plecami i to nam stwarzało bardzo, bardzo dużo problemu.
I wydaje mi się, że za dużo przegraliśmy dzisiaj pojedynków indywidualnych. Za mało graliśmy w kontakcie z przeciwnikiem, mimo że jasne były zasady tej obrony wysokiej czy niskiej. Mało kompaktowości. Pogubiliśmy parę razy bardzo mocno strukturę i myślę, że od tej końcówki pierwszej połowy Podhale miało kontrolę nad meczem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Tomasz Kuźma.
Dziękuję za gratulacje, trenerze, i cóż, jesteśmy dzisiaj bardzo zadowoleni. Wygraliśmy mecz, wygraliśmy z Unią. Tak jak trener wspomniał, Unia od kilku kolejek jest zespołem, który gra na wynikowym kontakcie z przeciwnikiem, więc te mecze nie są takie jak właśnie z początku rundy, że gdzieś tam są jednostronne. Oglądaliśmy je, widzieliśmy, że Unia jest bardzo właśnie zespołem młodym, ambitnym, chętnym, dużo, dużo, dużo biegającym, jeśli chodzi o pierwszą linię, drugą linię. Tutaj ma swój pomysł na to bronienie. I cieszę się, że zespół podszedł do tego meczu, żeby go wygrać. I tak zaczęliśmy ten mecz właśnie grając, wykorzystując te słabsze strony, nasze silne, czyli grę w przestrzeń, grę za linię obrony, nie skupiając się tylko na usypianiu z piłką, na grze w poprzek, na grze krótkimi podaniami, a troszkę różnicowaniu tych ataków i w tym byliśmy, uważam, w pierwszej połowie bardzo konkretni, bo i grę w bocznych sektorach, po której Kozarzewski wychodził dwukrotnie w dobrych sytuacjach, i grę w przestrzeń, gdzie wychodził Seweryn z Kurzeją w dobrych sytuacjach, umieliśmy wykorzystać, dochodząc do sytuacji, a finalnie w końcówce pierwszej połowy je sfinalizować i cieszyć się tym prowadzeniem 3-0 do przerwy. Skorygowaliśmy też pressing, jeśli chodzi o ustawienie ósemek w środku, bo czuliśmy, że Unia odważnie gra od bramki, Unia odważnie właśnie chce wciągać przeciwnika i też na dzisiaj dysponuje, uważam, dobrymi zawodnikami, jeśli chodzi o pozycję 9, czujących się tyłem do bramki, grających w powietrzu, i tutaj trzeba było być uważnym, żeby te piłki w górze, które są kierunkowane na nich, wygrywać, dobrze asekurować. I tutaj uważam, że od pewnego momentu w pierwszej połowie zaczęliśmy lepiej odbierać piłki, przez co lepiej funkcjonowaliśmy w ataku. No i druga połowa to troszkę tutaj możemy mieć jakby taką lekcję do tego, żeby zespół dalej się rozwijał, czyli zarządzanie meczem, umiejętność zarządzania meczem w momencie, kiedy wygrywamy trzema bramkami i tutaj kwestia grania bardziej zespołowego, bardziej takiego, który będzie utrzymywał tą dobrą intensywność, dochodzenie do sytuacji, to było, ale pod polem karnym przeciwnika byliśmy już trochę bardziej nastawieni na indywidualne zachowania, gdzie mało się szukaliśmy w odpowiednich momentach, a kiedy trzeba było indywidualnie zakończyć, no to szukaliśmy na siłę kogoś, kto gdzieś tam domagał się tej piłki. Tutaj zabrakło nam takiego wyrachowania, większego pragmatyzmu, jeśli chodzi o kontrolę tego meczu, bo wypracowaliśmy ją bardzo dobrze w pierwszej połowie, trochę w druga Jeśli chodzi o taką kulturę posiadania, była dobra, ale tutaj jakby skuteczność i tych goli, sytuacji, które mogliśmy zamienić na gola, no, mogliśmy wykorzystać więcej, więc finalnie cieszymy się ze zwycięstwa, szanujemy te punkty, tak jak każde punkty, bo widać, że Unia się rozwija w tej lidze i do tego meczu tak podeszliśmy, więc tutaj duży jakby gratulacje dla zespołu i przygotowujemy się na kolejny mecz, który jest w Lubartowie, również bardzo ciężki, więc cieszymy się z tego zwycięstwa i od poniedziałku myślimy, co dalej.
Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, Mhurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.